Proszę.
Panie redaktorze, e, obecnie debatę publiczną w Polsce i zdaje się w, w znacznej części Europy e, dominuje w tej debacie temat e, tych ludzi, którzy tutaj u bram Europy stoją. Jakkolwiek by ich nie klasyfikować, bo różne są i mówi się o, o najeźdźcach, mówi się o, o imigrantach, o uchodźcach. E, chciałem zapytać pana, jak pan uważa, na ile to jest problem dla samej Polski, e, a na ile stanowić to może w kontekście, e, w kontekście mówienia mm, tych rzeczy najważniejszych, które są niewidoczne, jeśli dobrze tutaj powtarzam, że najważniejsze są te, których nie widać, a na ile to jest pewien, pewna przykrywka dla interesów, które się może e, odbywają w tym momencie i być może pan takie interesy czy, czy ruchy dyplomatyczne dostrzega w, tak jakby w takim pod kanałami, że tak powiem. Tutaj nie tylko myślę o, dosłownie o Nord Streamie, ale o innych interesach, które zagrażają resztkom suwerenności naszego kraju e, i wolności. I chcę drugie pytanie jeszcze zadać, jeśli można.
To może pan, ja odpowiem na to, bo potem zapomnę, o co pan pyta, bo mam dobrą pamięć, ale krótko. Więc to jest, polskie problemy są dwa na tym tle. Po pierwsze, że Niemcy próbują Polsce narzucić kwoty imigrantów. Wiadomo, że ci imigranci wcale nie chcą do Polski przyjeżdżać, a w każdym razie na pewno nie chcą w Polsce zostać. Oni się przedo- chcą przedostać do Niemiec, do Szwecji, do Norwegii, do, tam, do Wielkiej Brytanii, tam gdzie socjal jest najlep- największy. W Polsce, w porównaniu z tymi państwami, socjal nie jest atrakcyjny, więc w Polsce nie chcą zostać. Jeśli Niemcom uda się narzucić te kwoty, to władze polskie będą musiały tych ludzi pilnować, żeby oni nie uciekli do Niemiec. Muszą ich, krótko mówiąc, pozbawić wolności, zamknąć ich w polskich obozach koncentracyjnych. I wtedy już będziemy mogli długo protestować, jak będzie prasa światowa pisała o polskich obozach koncentracyjnych. Są, powiedzą, są. No co, nie ma, są. No i tak, chwilowo nieczynny obóz Auschwitz, prawda? Tak. Druga sprawa to jest to, że problem tych imigrantów jest wykorzystywany i to intensywnie i tak w sposób łajdacki do zintensyfikowania wobec polskiego narodu tak zwanej pedagogiki wstydu. Jak ktoś ma, nie wykazuje dostatecznie dużo entuzjazmu w tej sprawie, no to znaczy, że albo, no znaczy nie, jest szubrawcem, to na pewno jest szubrawcem, no i w ogóle nie słucha się papieża Franciszka, no po prostu świnia.
I to żydowska gazeta dla Polaków jak zwykle jest na czele tej pedagogiki wstydu. Ja, żeby to jakoś przerwać, to zachęcam prezydenta Dudę i to mówię publicznie, żeby zamiast tam jakieś głupstwa wygadywać, to żeby jak najszybciej wystąpił z inicjatywą legislacyjną. Jako znany liberał ani nie chcę, przede wszystkim nie chcę, ani nawet jakbym chciał, to nie mogę, zabronić komukolwiek w Polsce przyjmowania w swoim domu gości takich, jakich tylko chce. Tyle tylko, że żeby to była deklaracja odpowiedzialna, to i na tym powinna polegać inicjatywa legislacyjna pana prezydenta, żeby taki człowiek, obywatel polski, złożył notarialną, notarialne zobowiązanie, że taki, tę rodzinę, którą przyjmie, będzie na swój koszt utrzymywał, kwaterował, odziewał i leczył w chorobie, dopóki ona sama z tego nie zrezygnuje, bez możliwości jednostronnego wcześniejszego wypowiedzenia tego zobowiązania, no i oczywiście złożenia stosownego poręczenia majątkowego. Dopiero takie deklaracje można traktować jako odpowiedzialne, dlatego że w przeciwnym razie to weźmie, powiedzmy, a po tygodniu powie, a to już mi się znudziło. I będzie tak samo jak z psami, że właściciele, jak im się pies znudzi, to wywożą go tam gdzieś do lasu i go rzucają. Porzucają go. Otóż i później podatnicy by musieli takich ludzi utrzymywać, prawda? A przecież oni żadnych deklaracji nie składali. Więc powiadam, od razu by ten entuzjazm opadł w dół. Bo co innego, jak się, jak przyglądałem się demonstracji tej, co pan Biedroń tam zorganizował w Warszawie, bo on już widać, że się nie może doczekać tych efebów arabskich, ale, ale większość tych demonstrantów to byli ludzie młodzi, którzy sprawiali wrażenie, że są na utrzymaniu rodziców. No to bardzo przepraszam, jakie, jak można takie deklaracje traktować jako odpowiedzialne? Jak ci ludzie za siebie samych jeszcze nie odpowiadają, to jak mogą przyjąć odpowiedzialność za kogoś jeszcze, prawda? Więc to są te, z punktu widzenia polskiego, to są te dwie rzeczy i jed, na jedną rzecz, na tę pedagogikę wstydu, to mam taką receptę. Druga rzecz, to nikomu niczego się nie zabrania, tylko proszę bardzo, chcesz, ale to musisz tak zrobić. Jak nie, to znaczy, że jesteś blagierem i w ogóle nie, nie możemy cię traktować poważnie. Natomiast warto się zastanowić, skąd się właściwie ci uchodźcy wzięli, znaczy z jakiego powodu oni tu są. Otóż nie, Nie ulega wątpliwości najmniejszej, że przyczyną, a przynajmniej pretekstem do tego, że ci uchodźcy napierają na południowe granice Europy, które trzeszczą i walą się pod ich naporem, moim zdaniem to jest dopiero czoło fali. To jest dopiero czoło fali, kulminacja jeszcze jest przed nami. Zaraz powiem dlaczego. Otóż przyczyną czy pretekstem jest to, że pewna liczba krajów środkowej Azji, Bliskiego Wschodu i północnej Afryki została wprowadzona w stan krwawego chaosu na skutek amerykańskich operacji pokojowych i misji stabilizacyjnych, to mówię o Iraku, Afganistanie, walki o demokrację, mówię o Syrii i jaśminowych rewolucji, mówię o Tunezji, Libii i yy, Egipcie. Sprawia to wrażenie jakiegoś szaleństwa, bo cały obszar wielki został pogrążony w krwawym chaosie i to końca temu nie widać. Ale widać jednocześnie, że w tym szaleństwie jest metoda, bo nie wszystkie kraje się zostały pogrążone w tym chaosie. W chaosie zostały pogrążone, no może z wyjątkiem Tunezji, kraje, słusznie czy niesłusznie, to już mniejsza o to, uważane w przeszłości za potencjalne zagrożenie dla Izraela. Tam, gdzie to kraje, które nie były traktowane jako zagrożenie dla Izraela, na przykład Arabia Saudyjska, tam żadnego chaosu nie ma. Natomiast kraje, które były uważane, powiadam słusznie czy niesłusznie, to jest całkiem inna sprawa, były uważane za potencjalne zagrożenie dla Izraela, zostały pogrążone w krwawym chaosie. I ten krwawy chaos stanowi albo przyczynę, albo przynajmniej pretekst do naporu i to taki pretekst, że z uwagi na obowiązujące w Europie prawa właściwie nie bardzo można im odmówić, bo prawo do azylu to jest, obowiązuje. Co więcej, dlaczego mówię, że czeka nas kulminacja tej fali? Z uwagi na obowiązujące w Unii Europejskiej prawo łączenia rodzin. Przecież rodziny tam czekają i przebierają nogami, też chcą uciec z tego krwawego chaosu, prawda? Więc dlatego mówię, czoło fali do nas dotarło w postaci tych młodych ludzi, których rodzina, żeby ich wysłać, to przecież kosztuje, to jest inwestycja, kilka tysięcy euro, to nawet u nas jest to dużo, a cóż dopiero tam, prawda? Cała rodzina musiała się być może nawet zapożyczyć. Dlatego ci młodzi, ci, ci wysłannicy muszą jechać tam, gdzie jest największy socjal, żeby tę rodzinę tam ściągnąć. A skąd wezmą środki? A no właśnie z tego socjalu. Dlatego ten tropizm. I jeszcze ostatnia sprawa. Mało kto pamięta, mało kto pamięta przemówienie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku ówczesnego przewodniczącego Komisji Europejskiej Jakuba Delors.
On powiedział otwartym tekstem wtedy, że celem Unii Europejskiej jest wypowiedzenie wojny ekonomicznej Stanom Zjednoczonym. Jestem pewien, że w Stanach Zjednoczonych ktoś to usłyszał i wyciągnął wnioski. Tak, no to zanim wy będziecie zdolni do wypowiedzenia wojny ekonomicznej, to my wam zafundujemy wojnę domową. I to taką, że wam w pięty pójdzie. No i właśnie ją mamy. Bo prędzej czy później, to tak się mówi, ale prędzej czy później będzie musiał przemówić towarzysz Mauser. Towarzysz Mauser, tak, bo jeżeli, bo jeżeli, że tak powiem, poziom tych imigrantów obcych cywilizacyjnie, obcych kulturowo przekroczy punkt krytyczny, no to pojawi się problem odwieczny, kto kogo zdominuje. I bez towarzysza Mausera tego nie rozstrzygniemy. Ja to nawet pewne nadzieje wiążę z tym, bo chętnie bym zobaczył taki obrazek, jak pani Kazimiera Szczuka i pani Środa jest w gelabiję ubrana i harapem zaganiana do haremu pod czujną straż eunucha. Ale, ale jedna rzecz mnie powstrzymuje przed tym, bo tak jakbym Francuzom czasami jak mnie zirytują, ja bardzo lubię Francję, ale jak mnie czasami zirytują, to im życzył kozaków na polach elizejskich. Ale tylko jedna rzecz mnie powstrzymuje, że to nie tylko one by zostały tam zagnane. Porządne kobiety też. A tych mi szkoda, bo one nic nie winne, biedne. Proszę bardzo.